Witam Państwa w kolejnym programie pod wspólnym tytułem Ireneusz Jabłoński o pieniądzach, władzy i polityce. Dzisiaj w tym ostatnim programie przed świętami Wielkiej Nocy będę chciał podzielić się z Państwem na temat refleksji bardziej ogólnej, cywilizacyjnej albo wręcz aksjologicznej, po to, żeby uciec od nudnej dla wielu ekonomii, ekonomii politycznej czy problemów z nią związanych. Ale zanim przejdę do meritum, to pozwolą Państwo, że tradycyjnie podziękuję za życzliwe przyjęcie poprzedniego odcinka i wszystkich wcześniejszych, za komentarze pod nim zamieszczone. Poproszę Państwa o subskrybowanie mojego kanału, a zbliżamy się do magicznej liczby pół tysiąca. Chciałbym, żeby Państwo pomogli mi tę liczbę przekroczyć w nieodległej przyszłości. I jednocześnie dziękuję za kciuka, który jest wyrazem życzliwości i akceptacji treści, z którymi się z Państwem dzielę. Otóż, proszę Państwa, żyjemy w dynamicznych i ciekawych czasach. To jest to przekleństwo chińskie, do którego prawa rościł sobie jeden z polityków angielskich, o czym mówiłem w poprzednim programie, i umykają nam rzeczy pozornie mniej istotne, ale za to dość symptomatyczne. W orbicie naszych zainteresowań jest trudna sytuacja gospodarcza, topniejące budżety domowe, czy wreszcie trwająca wciąż wojna w państwie graniczącym z nami, czy też wojny w odległych regionach, ale za to równie krwawe. I być może dlatego umknęło, jeżeli nie wszystkim, to w większości nam wydarzenie, które miało miejsce ósmego marca tego roku na zielonej i pełnej życzliwych nam i radosnych ludzi. Myślę tutaj o referendum w Republice Irlandii. Ale zanim przejdziemy do treści samego referendum, to przypomnijmy może, o czym mówimy. Otóż Irlandia jest republiką liczącą sobie nieco ponad sto lat, ponieważ niezależność uzyskała od Wielkiej Brytanii w roku tysiąc dziewięćset szesnastym po dość krwawej rewolucji, co prawda ograniczonej tylko do stolicy, czyli Dublina, niemniej do dzisiaj wspominanej przez Irlandczyków. Jest Państwem, które położone jest na obszarze nieco ponad siedemdziesięciu tysięcy kilometrów kwadratowych, ale co ciekawe, jest państwem i społeczeństwem bardzo zamożnym, ponieważ dochód narodowy na głowę, czyli tak zwany per capita, mierzony siłą nabywczą, a to jest realna wartość pieniądza, wynosi ponad sto czterdzieści pięć tysięcy dolarów rocznie. Proszę Państwa, ponad sto czterdzieści pięć tysięcy dolarów rocznie. Co do polskiego dochodu narodowego na głowę, mierzonego siłą nabywczą, wynoszącego nieco ponad czterdzieści siedem tysięcy dolarów rocznie, stanowi jego trzykrotność. Irlandczycy są od nas ponad trzykrotnie bogatsi, mierząc tym wskaźnikiem zamożności. I co ciekawe, ponad dwukrotnie bogatsi od obywateli Wielkiej Brytanii. Tak, proszę Państwa, Irlandczycy są ponad dwukrotnie bogatsi w przeliczeniu na głowę mieszkańca od obywatela Wielkiej Brytanii. I co tam się wydarzyło tego ósmego marca, czyli w Dniu Kobiet, który świętowany jest przez środowiska lewicowe i fe-, feministyczne w naszym kręgu cywilizacyjnym, ale ósmego marca dla Irlandczyków to jest de facto też przeddzień ich narodowego święta, święta Świętego Patryka, patrona wyspy, który przypada na dzień siedemnastego marca. Otóż rząd Irlandii, kierowany przez radykalnie progresywnego i postępowego premiera, postanowił przeprowadzić referendum. Referendum, w którym zadano mieszkańcom Republiki Irlandii dwa pytania, dwa pytania konstytucyjne w tak zwanej trzydziestej dziewiątej i czterdziestej poprawce. Treść tych pytań, jak i treść artykułów, do których te, odno-, te pytania się odnosiły, znajdą Państwo w opisie do tego programu. A sprowadzały się one do tego, że w pierwszym pytaniu zaproponowano zmianę de facto definicji rodziny z tradycyjnego związku mężczyzny i kobiety na związek otwarty. Przypomnę może w tym miejscu, że w polskiej konstytucji obowiązującej od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, podobnie jak dotychczas w Konstytucji Irlandii, definicja małżeństwa jest określona w artykule osiemnastym i sprowadza się do związku mężczyzny i kobiety powołanego do wychowywania dzieci. Zatem pytanie w referendum w Irlandii dotyczyło zmiany tej definicji na związki otwarte.
Pytanie drugie dotyczyło zmiany konstytucyjnie opisanego miejsca kobiety w porządku społecznym i roli w rodzinie, dość rzadko spotykane w obecnych konstytucjach, mianowicie wskazujące, że obecność kobiety w domu ma istotną wartość dla budowania dobra wspólnego państwa, w tym wypadku irlandzkiego. Tak jak wspomniałem, zarówno obowiązujące zapisy konstytucji irlandzkiej, jak i treści zmian zamieszczone są w opisie. I co się okazało? Otóż była pełna niespodzianka, jak mówią nasi zachodni sąsiedzi Überraschung. Mianowicie pierwsze pytanie zostało odrzucone większością dwóch trzecich głosów, zatem opowiedziano się za tradycyjnym modelem rodziny. Drugie pytanie zostało odrzucone jeszcze większą większością, mianowicie trzech czwartych głosów. Zatem większość Irlandczyków jednoznacznie opowiedziała się za zachowaniem tradycyjnego miejsca i tradycyjnej roli kobiety w porządku społecznym. Co oczywiście nie ogranicza możliwości realizacji innych aspiracji zawodowych czy życiowych przez kobiety, bo przecież widzimy, że również w Irlandii jest sporo kobiet aktywnych zawodowo. Niemniej te odwołania do podstawy aksjologicznej porządku społecznego, na którym została ufundowana Irlandia, zostały zachowane. W konsekwencji tak dramatycznie przegranego referendum premier rządu, przypomnijmy, bardzo progresywny i bardzo nowatorski, tutaj oczywiście duży cudzysłów, zapowiedział rezygnację z przewodniczenia partii rządzącej i podanie się do dymisji z funkcji premiera rządu, co będzie równoznaczne z upadkiem tego rządu. Jest to sytuacja raczej bez precedensu na mapie politycznej Europy, a na pewno w ostatnich dwóch dziesięcioleciach. Co z tego może wynikać dla nas i szerzej dla Europy? Otóż eksperyment społeczny, którymi były i są niestety nadal poddawane narody Europy, kończy się wielkim fiaskiem. Okazuje się, że społeczeństwa, które zostały uwolnione, cudzysłów, równie duży, od tradycyjnych form organizacyjnych, a formą podstawową, którą już zdefiniował Arystoteles w swoim wiekopomnym dziele Polityka, jest rodzina, czyli związek rodów, z których składają się większe społeczności, w tym wypadku społeczności gminne i społeczności narodowe, jest podstawą zdrowego społeczeństwa. Tam, gdzie to jest odrzucane, tam mamy do czynienia z bardzo poważnym kryzysem cywilizacyjnym, który musi mieć również swoje konsekwencje ekonomiczne i polityczne. I właśnie jesteśmy świadkami takich kryzysów w tak dużych i bogatych państwach jak Republika Federalna Niemiec czy Republika Francji. My w Polsce jesteśmy w przededniu takiego kryzysu, jeżeli będziemy nieroztropnie podążali śladami tych wielkich do niedawna i wciąż jeszcze bogatych, choć to bogactwo już jest w znacznej części na kredyt przyszłych pokoleń liderów europejskich. Być może od tego referendum Irlandia będzie nam się kojarzyła już nie tylko z tym, że jest zieloną, pokrytą soczystą trawą wyspą, z tym, że wytwarza znakomity, przynajmniej w ocenie koneserów, alkohol znany pod nazwą Irish Whiskey i jego specjalna mutacja w postaci likieru zwanego Baileys. To nie jest, proszę Państwa, lokowanie produktów, tylko myślę refleksja na temat prostych skojarzeń. I wreszcie nie będzie nam się kojarzyła również z ogromnym sukcesem gospodarczym, który odniosła, przypomnijmy, w latach osiemdziesiąt pięć do dwa tysiące, wprowadzając własną politykę gospodarczą niejako w kontrze do tego, co proponowała ówczesna Unia Europejska i wzmacniając tą politykę konsensusem politycznym wszystkich znaczących partii działających w tamtym czasie. Będzie nam się być może kojarzyła również z dość nieoczekiwanymi rezultatami kolejnych referendów, bo poza tym z ósmego marca warto przypomnieć, że Irlandczycy w czerwcu dwa tysiące ósmego roku na drodze referendum odrzucili Konstytucję Europejską, zresztą podobnie jak później Francuzi i Holendrzy, ale Irlandczyków cioteczka Unia z jej biurokracją brukselską przymusiła do powtórzenia referendum i już w październiku roku dwa tysiące dziewiątego Irlandczycy nieznaczną większością przyjęli Konstytucję Europejską, która, przypomnijmy, została i tak odrzucona, ale wytargowali pewne gwarancje, które miały pozwolić im zachować tożsamość. Oczywiście, jak to z gwarancjami, obowiązywały tylko do chwili, kiedy były przydatne do przekonania Irlandczyków w powtórzonym referendum. Dzisiaj te gwarancje niestety są niewarte nawet przysłowiowego funta kłaków. Ale tak czy inaczej, poza tymi znanymi produktami, poza sympatią samych Irlandczyków mamy nowy element wyróżniający ten nieduży, ale jak już mówiłem, sympatyczny kraj na mapie europejskiej, tym, że jest gotów do wypowiedzenia się w ważnych czy nawet bardzo ważnych kwestiach politycznych i cywilizacyjnych w sposób wielce nieadekwatny do tego, co nazywane jest dzisiaj głównym nurtem europejskim. To jest kolejny sygnał wskazujący na być może przebudzenie się narodów Europy i Europy jako takiej. Mówiłem o tym przy okazji krytyki Zielonego Ładu w jednym z poprzednich odcinków. I jeżeli powiążemy go z ostatnimi wynikami wyborów w Portugalii, również w niewielkim kraju, ale z dość ciekawą i bujną historią i wyśmienitym słodzonym destylatem znanym pod marką wina Porto, to zauważymy, że mamy do czynienia z pewną sekwencją zdarzeń, która może rzeczywiście doprowadzić do istotnego przewartościowania na scenie politycznej Europy. Przewartościowania, które zarówno ja, jak i środowiska mi bliskie oczekujemy z niecierpliwością po to, żeby uratować to, co jest wspólnym dorobkiem narodów i cywilizacji europejskiej, a przypomnijmy raz jeszcze, że ta cywilizacja i siła Europy z niej wynikająca została ufundowana na trzech filarach, mianowicie umiłowaniu do prawdy reprezentowanej przez filozofię grecką, prawie rzymskim i moralności chrześcijańskiej. To te trzy wartości konstytuowały nam kontynent, państwa i narody go tworzące. Miejmy nadzieję, że w nieodległej przyszłości odrodzone elity europejskie odwołają się do tych wartości, które pozwoliły uczynić Europę wielką, emanującą na resztę świata, będącą punktem odniesienia dla innych państw i narodów. I z takimi życzeniami powrotu do wielkości Europy ufundowanej na tych wartościach, jednocześnie życzeniami radosnych, pogodnych, rodzinnych świąt Wielkiej Nocy dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, żegnam się z Państwem do kolejnego spotkania.